Apokalipsa dzień po dniu. Nie bój się cierpienia dla Jezusa. Przestań się lękać tego, co będziesz cierpiał. Oto diabeł ma niektórych spośród was wtrącić do więzienia, abyście zostali poddani próbie, a znosić będziecie ucisk przez 10 dni. Bądź wierny aż do śmierci, a dam ci wieniec życia. Apokalipsa, rozdział 2, wiersz 10. Amerykański misjonarz Andrew Brunson założył w Izmirze, czyli dawnej Smyrnie, Kościół Zmartwychwstania. W 2016 roku został uwięziony przez tureckie władze pod fałszywymi zarzutami, ale zwolniono go 735 dni później w wyniku nacisków ze strony amerykańskich dyplomatów. W III i IV wieku naszej ery dziesiątki chrześcijan również zostało uwięzionych. Niektórzy byli torturowani i zostali oszpeceni. Inni stracili swój majątek, a nawet życie. W roku 250 rzymski cesarz Decjusz posunął się o krok dalej, uchwalając prawo, zgodnie z którym wszyscy ludzie musieli składać ofiary pogańskim bóstwom rzymskim. Nakaz, który był bezpośrednio sprzeczny z kilkoma zapisami dekalogu. Było to jak skrzyżowanie dekretu króla Nabuchodonozora o złotym posągu, co opisano w Danielu w rozdziale 3, z ustawodawstwem medo-perskich rządów dotyczących modlitwy, Daniel, rozdział 6. To oficjalne prześladowanie miało na szczęście charakter nieregularny, ponieważ kilku kolejnych cesarzy zasiadających na rzymskim tronie interesowały także inne korzyści. Jednak w 303 roku panujący cesarze, za namową cesarza Dioklecjana, wprowadzili w życie wyrachowaną strategię mającą na celu całkowite wykorzenienie rosnącej rzeszy chrześcijan. Prześladowania te, jedne z najdłuższych i najbardziej bezwzględnych, jakie do tej pory spotkały chrześcijan, trwały bez wytchnienia przez 10 lat lub, jak zapowiadał dzisiejszy werset, 10 proroczych dni. Ogólnie rzecz biorąc, długości okresów w proroctwach biblijnych dotyczących czasu są interpretowane przy użyciu konkretnej metody. Została ona wyjaśniona zarówno w Księdze Liczb 14:34, jak i w Księdze Ezechiela 4:6. Krótko mówiąc, jeden proroczy dzień równa się jednemu literalnemu rokowi, czyli dzień za każdy rok. 10 proroczych dni w dzisiejszym wersecie równa się więc 10 literalnym latom. Rzeczywiście, od roku 303 do roku 313 chrześcijanie cierpieli z rąk Imperium Rzymskiego straszliwy ucisk, skrócony dopiero przez edykt mediolański.
Jednak ci pierwsi wierzący zważali na obietnicę Zbawiciela, aby mocno trwać przy Jezusie. Ich wiara przetrwała nawet w obliczu okrutnej śmierci i pomogła rozwinąć tę małą grupę wierzących w największą religię na świecie. Dołącz do mojej modlitwy. Boże Ojcze, obyśmy wytrwali w wierze aż do śmierci, wiedząc, że bez wątpienia zarezerwujesz dla nas koronę życia wiecznego. Do dalszego studiowania. Ewangelia Mateusza, rozdział 10, wiersz 22 i rozdział 24, wiersze 9-11. Przeczytaj również list Jakuba, rozdział 1 i wiersz 12.